Siema, siemaneczko moi kochani, Po prostu ryby, witajcie dzisiaj. Słuchajcie, znowu jestem nad rzeką i będę polował na brzany. Zaraz wam wszystko pokażę co jak. Na razie mam stojak rozłożony wędki i pokażę co i jak będzie lądowało na haczyk. Także przepiękne miejsce, szybkie. To tutaj, o. Ja uwielbiam łowić brzany właśnie w takich miejscach, gdzie są jakieś przelewy, widzicie? Tam do góry jest, nie wiem, z 20 cm wody. Woda się przelewa, tutaj się robi coraz głębiej, coraz głębiej. Tutaj mamy około 2 metrów. Tutaj gdzie będę łowił. Chciałem łowić jedno stanowisko dalej, niestety jest tam wędkarz. Rano dość mocno padało, przyjechałem od razu po deszczu, myślałem, że nikogo nie będzie, a jednak lipa, ale to nic. Tu w tym miejscu nigdy wcześniej nie łowiłem, łowiłem tam dalej troszkę, ale zobaczymy, czy tutaj coś się wydarzy. Jak widzicie, stojaczek już rozłożony. Jedna wędka tu i druga jeszcze leży pod nogami. Będę zakładał zaraz, pokażę wam co i jak będzie lądowało na haczyk. Czyli tak, kamerka. Dobra. Zestawy takie same jak ja mam zawsze, słuchajcie. Czyli dzisiaj będę używał koszyczka na początek 110 gram. Zobaczymy, czy nie będzie mi tutaj odpływał. Raczej nie. Przypon około 1,20 m pewnie. Zakończony haczykiem numer 8 z włosem. I na ten zestaw numer 1 założymy kukurydzę. Tak. Założę kukurydzę. Zobaczymy, czy coś tutaj dziubnie na kukurydzę. Mam gdzieś kolec. O, igłę. I na włos wcisnę sobie 3 ziarenka kukurydzy, ponieważ pamiętajcie, że brzany też uwielbiają kukurydzę. Brzany możemy łowić ogólnie na różnego rodzaju pelety, na kukurydzę, tak jak mówiłem, na robaki białe, czerwone, a i nawet łowią brzany na spinning. Ja nigdy nie złowiłem, chciałbym bardzo, nigdy mi się to jeszcze nie udało, ale być może kiedyś trafię. Także dzisiaj mam troszkę kukurydzy, troszkę mam w zanęcie, troszkę sobie odsypałem do pudełeczka. Trzy duże ziarna sobie wybiorę.
Dwa. Może tego. Tak to wygląda. Piękny wianuszek, zobaczcie. Na to musi być ryba. Dobra, resztę do wody. I słuchajcie, teraz tak. Co do zanęty. Będzie widać, będzie widać. Mam tutaj piękny miks zanęty serowo-czosnkowej. Bardzo intensywny zapach. Do tego mam wsypane pół puszki, małej puszki kukurydzy i około, nie wiem, 200 gramów białych robaków. Żywych. No i to będę mocno, mocno ładował do koszyka. O, patrzcie, taki porządny nabity koszyk ląduje do wody. Jedna wędka w wodzie. Sygnalizator założony, hamulec spuszczony, wolny bieg szpuli i montujemy wędkę numer 2. Na wędkę numer 2 na początek założę sobie pelet Spicy Sausage 14 mm. Pyk. Tak jest, to będzie pierwszy rzut i zobaczymy, co się wydarzy później. Mam jeszcze pelet oczywiście serowo-czosnkowy. Ja używam praktycznie tylko tych dwóch rodzajów peletu, jeśli chodzi o brzany. Serowo-czosnkowy i spicy sausage. To najbardziej mi się sprawdza. I do tego jeszcze mam ewentualnie jakąś pastę halibutową albo czasami pelet halibutowy. Tych rodzajów peletów używam, żadnych innych smaków jakoś mi tam nie podpadły. To jakoś są dobre, także patrzcie. Tak to wygląda. Pięknie będzie widać. Tak. Łapie ostrość. O. I to samo. Grube nabicie do koszyka.
O, no i tak to wygląda. Zaraz postawię kamerkę przy wędkach, żebyście mogli obserwować szczytówki wędek. Może uda się nagrać brania tak jak ostatnio. Fajnie by było. I to tyle. Czekamy za rybką. Mam nadzieję, że uda coś się złowić. Trzymajcie kciuki. Jest. Słuchajcie, jest pierwsza rybka. <laughs> Ale power bank. Yeah.
Słuchajcie, jest rybeczka. Nie jest to olbrzym, ale jest spoko rybka. Dobrze. Zaraz cię wypuścimy. Pięknie zapięta w kącik. Zobaczcie. Taka brzanka. Nie jest olbrzym, jak mówiłem, ale fajna rybka. Piękny hol. Bardzo ciężko wyrwać ją tam z tego silnego nurtu. Bardzo fajnie, szczerze powiem, myślałem, że będzie większa. Zobaczcie, bardzo fajnie zapięta. W dolną wargę. Już się puszczę. Rybka bardzo żywa. Chce odpływać, także daję jej buziaka w nocha i wypuszczam do wody. Piękna sprawa. Pięknie. Słuchajcie, muszę wymienić przypon, bo jest delikatnie przetarty o kamienie. A nie chcę następnym razem przy braniu puszczać ryby z hakiem. Także wolę ten przypon sobie wymienić. Nie zajmuje to dużo czasu.
A będę miał pewność, że rybka, którą zatnę, wyląduje w moim podbieraku, a nie gdzieś tam będzie uciekała z hakiem sobie po rzece, pływała, także żyłkę przyponową. Żyłkę na przypon, której używam, jest to fluorokarbon do Zigriga, niewidzialny dla ryb, tak czysta woda, trzeba jak najbardziej uważać na to, żeby brzana nie zauważyła naszych zestawów. Jak widzicie, to działa. Quick stopa, całe narzędzia. Quick stopa oczywiście i haczyk użyję ten sam. Pyk. I haczyk też. Starą żyłkę, stary przypon do torby. Pamiętajcie, żeby nie zaśmiecać, nie wyrzucać starych żyłek na brzeg. Wtedy kaczki i inne zwierzęta plątają się w te żyłki niepotrzebnie. Sprawiamy im cierpienie. Pamiętajcie o tym, żeby co przynosicie nad wodę, zabierajcie ze sobą do domu. Quick stopka wiążemy. Quick stopa nawlekam sobie na żyłkę i zawiązuję go najpierw na prostym, krótkim oczku. Prosto. Żyłeczkę obcinamy. Oj, chodź tutaj. Jeszcze będzie to widać? Będzie widać. Tak to wygląda. Trochę słabo z ostrością, ale widać. Dobra. Teraz biorę sobie odcinek żyłki. Taki, na wyciągnięcie moich rąk to jest spokojnie 1,20 m. Odgryzam i haczyk wiążę takim standardowym węzłem bez węzła. Bardzo prosta rzecz. Takiej długości włos sobie zostawiam do peletu i zaczynam owijać sobie.
Owinąłem sobie z 8 razy chyba wokół trzonka haczyka. Na zdrowie. Przewlekam, naciągam i tak wygląda uwiązany haczyk z woskiem. Na końcu mojego przyponu pętelka zwykła, standardowa. Tylko ja to zawsze robię podwójnie na tak duże i silne ryby. Zaciskam i gotowe. I zrobimy to samo. Pelecik. Spicy sausage widzę, że zasmakował brzance. To wykorzystamy, nałożymy jeszcze raz. Na włosek. Zobaczcie, i pięknie się to prezentuje. Zobaczcie, widzicie? Tak powinno być. Dobra, tu ogarniemy. Nabijam koszyczek drugi raz porządnie. No i ciskam do wody. Słuchajcie, dzisiaj zapowiadali pochmurny dzień, dlatego wybrałem się na brzany. Wiedziałem, że woda jest bardzo czysta, więc <laughs> w słońcu będzie bardzo ciężko złowić brzanę, a tutaj zobaczcie na niebo. Zero chmur. Zero.
Także jest godzina za 15 dziesiąta. Słońce wychodzi, nie wiem, posiedzę może do 12. Zobaczymy, co się będzie działo, bo na razie w słońcu to ja wątpię, żeby coś tutaj się udało ugrać, ale zobaczymy. Jedna rybka jest, także nie jest źle. Posiedzimy, zobaczymy. Dobra, moi kochani, czas kończyć. Jak widzicie, klara pełna. W słońcu bardzo ciężko wytrzymać. Jest godzina 12 już. Nie będę dłużej siedział, bo nie ma to sensu. W takim słońcu szanse na złowienie brzany naprawdę maleją drastycznie. Ja nie mówię, że jest to niemożliwe, bo łowiłem już brzany w taką pogodę, ale zdarza się to bardzo rzadko, także no wydaje mi się, że po prostu nie ma sensu tutaj dłużej siedzieć. Zacząłem się już zwijać, także to by było na tyle dzisiaj. Jak filmik się będzie podobał, dajcie łapeczkę w górę. Nowe osoby niech zasubskrybują ten kanał. Będziecie mogli wtedy śledzić mnie na bieżąco, dostawać powiadomienia o wszystkich nowych filmikach. Także dzisiaj się już z Wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.